Irena poznała Łucję trzy lata temu w czasie swojego pierwszego porodu.
No cześć.
No cześć!
Miło cię widzieć. Ponownie.
W takim razie czas poznać szpital.
Byłaś tu kiedykolwiek, czy nie?
Nie, nie, to jest mój pierwszy raz tutaj.
I S O R jest tutaj, zgłaszasz się tam do okienka. Mówisz, że przyjechałaś do porodu i jesteś kwalifikowana do odpowiedniej izby przyjęć i zgłaszasz się następnie tutaj do izby przyjęć położniczo-ginekologicznej.
Okej. Mhm.
I tutaj jest pokój położnej. Pustą salę, tylko czekaj, jakieś światełko zapalę. To co?
Mhm.
Może sobie porozmawiamy tutaj. No generalnie te sale porodowe są podobnie wyposażone.
Tylko, aha, aha, tutaj jest wanna, okej.
E, tu jest wanna. E, na jednej sali nie ma wanny, bo już się na niej nie zmieści, bo jest to najmniejsza sala, na tej sali numer jeden, a na tych pozostałych są wanny.
Okay. Chciałabym mieć.
No, na e, tej sali numer dwa jest w ogóle to taka wanna porodowa wielka.
Mhm. Mhm.
No. Powiedz, jak się w ogóle czujesz, czy już coś się dzieje, no bo już generalnie jesteś w zasadzie w terminie porodu.
E, no tak, już ciąża jest do... Tak, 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 tak. Ogólnie czuję się dobrze, brzuch mi nie przeszkadza. E, czasem mam takie skurcze, tak jakoś nawet co dwa dni, dwa dni mam, dwa dni nie mam, więc
Mhm. Ale one mają jakąś regularność?
nie, jakoś tak wieczorem trochę, może tak przez godzinę, tak no, sam nie wiem.
Bolesne, czy takie raczej?
No raz na jakiś czas, więc nic takiego, ale wiem na pewno, że to już są skurcze, no.
Czyli, czyli macica trenuje.
Tak, macica się trenuje, więc i tylko to.
Tak, no bo ty takich skurczy to nie miałaś okazji przeżyć, bo przecież pierwszy poród był indukowany.
No, tak. Tak, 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 więc to jak pierwszy raz dla mnie, tak.
No, także teraz będzie nowość.
To będzie dla mnie jak po raz pierwszy, no.
No miejmy nadzieję. No bo tak, w pierwszym porodzie byłaś indukowana, no wiadomo, że chciałabyś tego uniknąć, ale coś byś chciała powtórzyć, czegoś byś chciała uniknąć, coś byś chciała inaczej.
Tak. E, no chciałabym uniknąć indukcji, e, w ogóle indukcji, oksytocyny i tak, przebicia, tak.
Mhm. Przebicia pęcherza, no jakby.
A powtórzyć to chyba poród do wody. Mhm. Co mi się podobało, więc czułam się dobrze.
Mamy takie możliwości także.
Więc tak.